Nie trzeba mieć w domu profesjonalnego sprzętu do rehabilitacji, by skutecznie ćwiczyć. Zaprezentuję Państwu ćwiczenia z wykorzystaniem kija, czy to od szczotki, mopa czy grabi. Zapraszam. Pamiętaj, że przed przystąpieniem do ćwiczeń należy przygotować pomieszczenie, przewietrzyć, nawilżyć pomieszczenie. Zapraszam do ćwiczeń. Są to ćwiczenia oddechowe, wznos kończyny w górę, zatrzymanie, wydech. Ćwiczenie takie wykonujemy w czterech powtórzeniach. Wdech i proszę jeszcze raz wdech. Liczę. Panu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeszcze raz wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Takie ćwiczenie możemy wykonywać codziennie w serii cztery powtórzenia. Można je wykonywać w pozycji siedzącej, a także w pozycji leżącej.
Adamed dla rodziny.